Po, poziom zadowolenia społeczeństwa zależy od systemu politycznego i sposobu rządzenia.
Od czasu wolnego.
Kultury, czy społeczeństwo jest optymistyczne, czy pesymistyczne, pesy, pesymistycznie nastawione.
Od klimatu, bo też na to nie mamy tego wpływu.
Możliwości, e, możliwości do samorealizacji.
I od pieniędzy, możliwości finansowych.
E, na przykład taka e, Arabia Saudyjska, w której e, raczej są małe dochody i mała liczba osób jest e, szczęśliwa.
Brawo, dziękujemy.
Więc ym, co zwiększa nasz dobrobyt? Najbardziej zwiększa praca, potem inwestycja, a najmniej łączenie pieniędzy z, z innymi osobami, na przykład partnerem.
Na początku działamy na potrzeby całego społeczeństwa, czyli na przykład płacenie podatków, działalności charytatywne lub organizacje pozarządowe, a dopiero potem realizujemy nasze własne potrzeby.
Według nas lepsze są wyniki alternatywne.
Dziękujemy bardzo. Nie wiem, czy Państwo zauważyliście. No, śmiało.
Odpowiedź na pytanie pierwsze, czyli co zwiększa nasz dobrobyt, jest, ma, jest wiele odpowiedzi. Jednymi z nich są praca, nauka, technologie, inwestowanie oraz gospodarowanie na giełdzie.
Czas, czas leci, czas leci, punkty karne.
Pytanie drugie brzmi, co jest dla Ciebie ważniejsze? Zaspokojenie potrzeb konsumpcyjnych czy społecznych? Moim zdaniem, znaczy naszym zdaniem, możemy zaspokajać dwie potrzeby jednocześnie, ponieważ dobre kontakty z szefem firmy, w której pracujemy, mogą doprowadzić nas do podwyżki, z której możemy zaspokoić potrzeby konsumpcyjne. A pytanie trzecie.
No słabe wsparcie grupy, słaba praca w grupie.
Jak najlepiej zmierzyć dobrobyt? Można zmierzyć, zmierzyć dobrobyt w pieniądzach, w zyskach rzeczowych, w ocenach do nauki, w przychodach i w rozwoju.
Na górze naszego plakatu napisaliśmy hasło: kiedy potrzebujemy, to kupujemy, ale gdy zarabiamy. Um.
E, waż, ważniejsze dla nas są potrzeby konsum- konsumpcyjne. Nasz dobrobyt, dobrobyt zwiększa praca.
Potrzebnymi dla nas rzeczami są książki, ubrania, przybory szkolne. Żywność, kosmetyki, meble, materiały budowlane.
Praca placówek, rozrywki, lekarstwa, środki transportu.
Urządzenia elektroniczne i prasa.
A co oznacza skrót K P T K?
Oznacza hasło, kiedy potrzebujemy, to kupujemy.
To bardzo syntetyczna ocena. Brawo. Brawo.
Chcielibyśmy przedstawić miernik dobrobytu.
Pod uwagę bierzemy wolny czas, czyli czas, w którym nie pracujemy, nie uczymy się, mamy po prostu dla siebie na przykład na odpoczynek, czytanie książek, granie na komputerze czy inne rzeczy.
Ilość pieniędzy, czyli y, pieniądze w czasie, y, zarobione w czasie y, pracy nad y, produktami w firmie.
Zdrowie. Zdrowie oznacza to, jakie mam zdrowie, czyli na przykład czy jesteśmy zdrowi, czy chorzy. Następną rzecz jest jakość życia, czyli po prostu jak żyjemy, czy jesteśmy w dobrych warunkach, czy w złych. Jakość pracy, czy mamy dobrego szefa, dobrych współpracowników, czy nie. Następną rzeczą jest jakość pożywienia, czyli czy jemy na przykład surowe ziemniaki, czy frytki. Relacje z przyjaciółmi. Oprócz tego jeszcze yy, łatwe różne rzeczy w szkole, Poma- pomoc biednym.
Rola w wspólnocie, poczucie wolności i poczucie bezpieczeństwa.
Relacje z przyjaciółmi i ludźmi.
Umiejętność dokonywania właściwych wyborów, czyli na przykład <clears throat> czy będę pracował tu, czy i w innym miejscu. Asertywność i poczucie własności.
Nasze, o, naszą odpowiedzią na pierwsze pytanie jest: oba czynniki przedstawione w pytaniu zwiększają nasz dobrobyt.
Naszą odpowiedzią na drugie pytanie jest, naszym zdaniem obie są tak samo ważne. Potrzeby konsumpcji są konieczne.
Odpowiedź na trzecie pytanie. Poprzez brak e, stresu, P K B, P, P N B, wolny czas, potrzebna, potrzeba uznania.
Dziękujemy. Brawo.
Idealny miernik dobrobytu.
Dobrobyt możemy mierzyć za pomocą e, pomiarów średnich zarobków Polaków. E, krótszy, ale efektyw, efektowniejszy czas pracy, zajęcia pozalekcyjne na przykład dla dzieci.
Moim zdaniem każdy Polak powinien wypełnić ankietę dla społeczeństwa. Mogłaby być ona wypełniona na przykład przez internet lub dostarczona pocztą. Byłoby tam, byłyby tam zawarte informacje, czy dana osoba czuje się dobrze i czy y, ma wystarczająco.
Dobre samopoczucie, tak?
Dokładnie.
Nie możemy też zapomnieć o czasie wolnym, wartości osobowej i zainteresowaniach oraz potrzebach i marzeniach. Dziękujemy.
Dziękujemy, brawo.
Odpowiedź na pytanie pierwsze. Nasz dobrobyt zwiększa praca, inwestycje, prowadzenie przedsiębiorstw, umieszczanie pieniędzy w bankach, yy, nauka, czyli zdobywanie wykształcenia, no i z takich, yy, no z takich, co, co czasami się zdarzają, no to na przykład wygrana w totolotka.
Jak się ma szczęście, to
Co do drugiego pytania, zdania naszej grupy są podzielone. Przy potrzebach bytowych jest... Niektórzy uważali, że ważniejsze są potrzeby bytowe, bo no, każdy musi mieć je zaspokojone, a według innych ważniejsze są potrzeby społeczne, bo lubią pracować w grupie i dobrze się dogadują z innymi ludźmi.
My dobrobyt możemy mierzyć przez ankiety, na przykład w internecie lub w różnych miejscach w mieście, przez zadowolenie mieszkańców kraju, przyjemność z pracy i wysokość zarobku.
Dziękujemy bardzo.
My stworzyliśmy własny sposób pomiaru dobrobytu, produkt dziecięcy. Zaliczają się do niego czas wolny, czyli ile mam czasu wolnego w tygodniu, oraz kieszonkowe, czyli jakimi pieniędzmi dysponujemy.
Znajomości, czyli ile mamy kolegów, no i z którymi można spędzać czas wolny. Okolica to to, co nas otacza, czy jest ładna zieleń, czy na przykład wysypisko śmieci. Nauka, jakie mamy osiągnięcia w nauce i czy uczymy się w dobrej szkole. Sport, czy jesteśmy aktywni, czy też nie. Jakość produktów, czy jemy niesmaczne jedzenie, na przykład no, jakieś byle jakie, czy jakieś smaczniejsze. I zwierzęta, które po prostu dają nam zajęcie.
I przyjemność. I wymagają opieki. Wszystko?
Tak.
Dziękujemy za pro...
Naszym hasłem jest mieć czy być.
Co zwiększa nasz dobrobyt?
Słuchamy, słuchamy, słuchamy. Jeszcze nie ma zaliczenia.
Zadowolenie z życia, praca oraz chęć.
Co jest dla nas najważniejsze?
Zaspokojenie potrzeb konsumpcyjnych i społecznych.
Jak, najle- jak najlepiej zmierzyć dobrobyt?
Przy, przy użyciu mierników takich jak P K B i B P N, ale uwzględniamy też nasz poziom zadowolenia z życia.
Umieściliśmy też tu przysłowia pracowity jak mrówka, czas to pieniądz i bez pracy nie ma kołaczy.
I to oddaje drogę do dobrobytu? Coś, coś jest na rzeczy, tak? Dziękujemy bardzo.